Zakład Ubezpieczeń Społecznych organizuje w całym kraju spotkania dla seniorów. Jedno z nich odbyło się również w Łukowie.
Pierwszego października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, popularnie nazywany Dniem Seniora. No i w ślad za tym dniem przez cały miesiąc październik Zakład Ubezpieczeń Społecznych organizuje cykl wydarzeń dedykowanych właśnie seniorom. W tym roku mamy wydarzenie pod tytułem Świadomy wybór, bezpieczny senior. I bezpieczeństwo tutaj ma wielowymiarowe znaczenie, od tego podstawowego bezpieczeństwa osobistego poprzez bezpieczeństwo ekonomiczne, finansowe, cyfrowe. I w tym temacie właśnie upowszechniamy wiedzę na ten temat, uświadamiamy seniorów, żeby przeciwdziałali zagrożeniom, które na nas, na nich czekają.
W organizację spotkania dla seniorów włączyło się Centrum Usług Społecznych.
Cieszę się bardzo, że dzisiejsze spotkanie zostało zorganizowane razem z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych Inspektorat w Łukowie. I cieszę się przede wszystkim, że nasi seniorzy jak zwykle nie zawiedli i odpowiedzieli licznie na to dzisiejsze spotkanie. A to spotkanie ma na celu tak naprawdę przybliżyć im różnego rodzaju informacje z różnych instytucji, tak żeby nasi seniorzy czuli się bezpiecznie, spokojnie, ale też żeby byli na bieżąco z różnego rodzaju przepisami prawnymi. Oczywiście też opowiemy o działalności naszego Centrum Usług Społecznych, jakie mamy oferty dla naszych mieszkańców, nie tylko te w zakresie usług opiekuńczych, ale również różnego rodzaju aktywizacyjne poprzez udział w projektach.
Z seniorami spotkali się także pracownicy Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Przedstawimy ofertę Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego dotycząca emerytów. W tym roku weszły renty wdowie i pracownik przedstawi właśnie te zagadnienia. Placówka w Łukowie przygotowuje tylko dokumenty i raz im wypłaca, ale przez tyle lat to jest bardzo dużo tych osób, to jest kilka tysięcy, którym wypłacamy świadczenia. No i rolnikom na bieżąco też krótkoterminowe wypłaty, czyli jak zwolnienie lekarskie otrzymuje rolnik, no to my tym się zajmujemy, obsługą wniosków i przygotowaniem wniosków do, na emeryturę czy rentę.
W spotkaniu wzięli udział także łukowscy policjanci, którzy doradzali seniorom, jak być bezpiecznym, szczególnie w dobie powszechnych prób internetowych oszustw.
Chcieliśmy przekazać informacje odnośnie najczęstszych i najbardziej niebezpiecznych sytuacji związanych z cyberbezpieczeństwem, z naszymi pieniędzmi na rachunkach bankowych. Jedna z takich najgroźniejszych i najczęstszych ostatnio sytuacji to jest, kiedy dzwoni do nas pracownik, często z, bardzo, z wschodnim akcentem, przekonując nas, że pieniądze na naszym rachunku bankowym są zagrożone. Jeżeli uwierzymy takiej osobie, Jeżeli uwierzymy w es em esy, które ta osoba do nas będzie wysyłała, podszywając się pod bank, jeżeli uwierzymy temu, co widzimy na telefonie, że widzimy tam często, bardzo, bardzo często nazwę naszego banku, to okaże się, że wykonamy takie um, operacje finansowe na naszym rachunku, które spowodują, że stracimy wszystkie nasze pieniądze. A nawet jeżeli zdarzy się tak, że niewiele mamy tych pieniędzy, to sprawcy, manipulując nami, mogą jeszcze wziąć na nasze dane kredyty, które później będziemy musieli spłacać. Także to jest pierwsza i najczęstsza mm, sytuacja, która bardzo często ma miejsce. Właściwie nie ma tygodnia, gdzie nie zgłosiłby się ktoś do naszej komendy łukowskiej i nie zawiadamiał o takiej trudnej i smutnej sytuacji.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych zorganizował też dla seniorów spotkania z ekspertami. Była mowa o emeryturach, finansach, zdrowiu, bezpieczeństwie w internecie, w domu i na zakupach. Przedstawiciele Narodowego Funduszu Zdrowia mówili o programach profilaktycznych i leczeniu uzdrowiskowym. Natomiast na stoisku Powiatowego Urzędu Pracy seniorzy uzyskiwali informacje o aktywizacji zawodowej. Spotkania dla seniorów organizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych są bezpłatne i otwarte dla wszystkich zainteresowanych.